Państwo zechcieliście we wtorkowy wieczór przyjść na to spotkanie w takim momencie, który jest dla mnie w każdym razie przygnębiający. To, co się wczoraj stało, ten wyrok naprawdę poruszył mną bardzo i takie sprawy, o których mówi pan redaktor Pilis, jak na przykład mój list mający mobilizować PiS do działania, wydają mi się w tej chwili jakby no trochę w cieniu, w cieniu w stosunku do tego, co się w ostatnich kilku tygodniach dzieje, a co dzieje się przede wszystkim dlatego, że okazało się, że kandydat Prawa i Sprawiedliwości jest świetnym kandydatem i ma, co nie wątpi-, nie wątpiłem od początku i mówiłem o tym panu Andrzejowi Dudzie, kiedy widzieliśmy się pierwszego listopada przy grobie prezydenta Lecha Kaczyńskiego na Wawelu.
Wtórne, tak? Mhm.
Ale no stało się to publicznie znane, jawne, że jest to kandydat, który gdyby warunki były normalne, demokratyczne, po prostu zmiażdżyłby urzędującego prezydenta w telewizyjnej debacie, w merytorycznym jakimś pojedynku na argumenty. No i przede wszystkim, jak sądzę, swoimi indywidualnymi przymiotami. To stworzyło no, nową sytuację, sytuację, w której władza ustabilizowana w Polsce od ośmiu lat poczuła się zagrożona i zaczęła reagować w sposób przypominający istotnie najgorsze wzory rosyjsko-białoruskie. Jeśli cofnęlibyśmy się jednak do stycznia dwa tysiące piętnastego roku, to chcę przypomnieć, że był to moment, w którym nie widać było żadnej jeszcze kampanii Andrzeja Dudy, po prostu żadnej. Andrzej Duda był w tym momencie, wtedy w Europarlamencie, spełniał swoje funkcje znakomicie, kampania jeszcze nie ruszyła. No i byliśmy świeżo pod wrażeniem tego, co mnie się wydawało złym jednak wynikiem w wyborach samorządowych. I nie tylko mam na myśli fałszerstwo, ale mam na myśli bardzo słabą reakcję Prawa i Sprawiedliwości zarówno na głosy zapowiadające taką możliwość przed wyborami, jak i na to, co stało się już oczywiste po ogłoszeniu kolejnych wersji sfałszowanych wyników. Ta troska o to, żeby zmobilizować PiS do lepszego działania, do walki o wszystko, była głównym motywem tego listu. Być może argumenty, jakie w nim przedstawiłem, były nietrafne, być może zostały źle odczytane. Nie chcę do tego wracać, natomiast chcę powiedzieć, że Diagnoza główna, jaką tam postawiłem, wydaje mi się ważna i to y, aktualna, w sposób jeszcze bardziej czytelny dzisiaj, po tym choćby wyroku wczorajszym, jak była w momencie, kiedy pisałem ten list. Otóż jeśli nie wygramy wyborów prezydenckich, to wybory parlamentarne nie mają żadnego znaczenia dla Polski. Mają znaczenie dla poszczególnych posłów PiSu, którzy może dostaną się do parlamentu, może będzie ich o trzydziestu więcej, może obejmą formalnie rząd, ale władzy w Polsce nie obejmą. Chyba że zdobędą dwie trzecie głosów, na co się nie zanosi. Znaczy oczywiście jest możliwy taki scenariusz, ale on wydaje mi się mało prawdopodobny, żeby PiS wygrał wybory parlamentarne no, większością pozwalającą na odrzucanie weta prezydenckiego lub nawet na dokonanie tego, co po amerykańsku nazywa się impeachment, prawda? Czyli legalne odsunięcie prezydenta od władzy. Jeśli PiS takiego sukcesu w wyborach parlamentarnych nie odniesie, to rządzić będzie Platforma Obywatelska, P S L, T V N i Gazeta Wyborcza, tak jak rządzą razem z W S I od wielu lat w Polsce. I to starałem się jakby przekazać swoim może nadmiernie dramatycznym tonem listu, zwracając uwagę, że jeśli PiS nie zrobi wszystkiego, ale to absolutnie wszystkiego, co jest możliwe, żeby zapewnić zwycięstwo Andrzejowi Dudzie, to po prostu te drugie wybory naprawdę są no, bez porównania mniej ważne. Mam wrażenie, że nie do końca ta prawda, bo uważam, że jest to prawdziwa diagnoza, wciąż dociera do niektórych członków PiS. Na szczęście. Na szczęście doskonały start tej kampanii, naprawdę świetna konwencja wyborcza i późniejsze zaangażowanie Andrzeja Dudy zmieniają te nastroje wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości, w gronie zwolenników Prawa i Sprawiedliwości i zwolenników także innych prawicowych czy patriotycznych, niezależnie od tego, jak to nazywamy, kandydatów. Mam wrażenie, że wzrasta nadzieja, że jakaś szansa na wygranie tych wyborów jest. No, dowodzą tego różne sondaże, które informują o, nie tylko o wzroście poparcia dla Andrzeja Dudy i spadku poparcia dla Bronisława Komorowskiego, ale także sondaże, które informują o rosnącej nadziei na wygranie wyborów w gronie zwolenników Prawa i Sprawiedliwości i zwolenników Andrzeja Dudy, bo takie badania też są przeprowadzane. I to jest na pewno bardzo dobre, bardzo nam potrzebne, żebyśmy uwierzyli, że możemy wygrać.
Panie profesorze, dzisiaj Najwyższa Izba Kontroli Ogłosiła swój raport dotyczący wyborów samorządowych i tego wszystkiego, co, co było ich patologią, czyli systemu komputerowego, systemu elektronicznego liczenia głosów. Tam powstało kilka bardzo poważnych uwag i wniosków skierowanych do prokuratury i do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. To, tej, to informacje z dzisiaj. Wydaje się, że coś takiego jak proces liczenia głosów no jest niestety, ale jednym z fundamentalnych elementów, które decydują o tym, kto wygrywa. Prawda? Tak przynajmniej jest w Polsce. Nie, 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 nie tylko wyborcy, którzy wrzucają kartki do, do urn, ale przede wszystkim jakby sposób i przede wszystkim ci, którzy liczą te głosy. My dzisiaj mamy sytuację taką, w której, jak pan to opisał, w tym liście wróciłbym tylko do cytatu krótkiego, że cofać się nie ma dokąd, przetrwać bez zwycięstwa nie można. I jak je osiągnąć? Dzisiaj mieliśmy tutaj przed chwilą możliwość jakby wysłuchania krótkiego komunikatu. Ta samoorganizacja ludzi jest niesłychanie ważna. Natomiast wniosek N I K u wynikający z tego wszystkiego, co, co prześledził i, i co przeanalizował, jest taki, że nie rekomendują używania środków elektronicznego liczenia głosów. Zostańmy przy liczeniu ręcznym. To jest sytuacja, która wydaje się, że niesie z sobą jeszcze więcej zagrożeń. Jak pan to widzi?
No tu oczywiście można szukać drugiego dna i zastanawiać się nad tym, czy nie jest to zachęta do bardzo tradycyjnych metod fałszerstwa. Ja bym na to tak nie patrzył, bo to zależy od nas, bo jednak liczenie ręczne głosów, przynajmniej na tym najniższym szczeblu, można skontrolować przy pełnej mobilizacji ruchu na rzecz kontroli wyborów. I no myślę, że potem te metody, którymi posługiwaliśmy się nawet w czasie czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, wciąż mogą być pomocne, to znaczy spisywanie wyników w każdej komisji i sumowanie tego przez, przez nas, prawda, osobno. No tego rodzaju prosty rachunek matematyczny wydaje się nie aż tak łatwy, mnie przynajmniej, może naiwnie, do y, sfałszowania. Y, nie chcę wchodzić w szczegóły kuchni wyborczej, bo jej no, od strony fałszerstw nie pojmuję, natomiast fałszerze oczywiście potrafią to lepiej ocenić, jak mogą znaleźć słabe punkty w takim systemie ręcznego liczenia głosów. Więc generalnie wydaje mi się, że nie zważając na to, co władza zaproponuje, my nie możemy tego zmienić. Natomiast możemy zmobilizować maksymalnie swoje siły do tego, żeby kontrolować ten wynik. I dlatego nie wydawały mi się słuszne te głosy, które dochodziły z ust niektórych, no też prominentnych przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, że nam pospolite ruszenie jest niepotrzebne, że ten ruch na rzecz kontroli wyborów jest jakimś błędem, że jest zagrożeniem może nawet, że będzie przeszkadzał, że tylko takie zaciężne wojsko, jakie reprezentuje kadrowe PiS, poradzi sobie z tym. No na pewno sobie nie poradzi, bo chodzi o kilkadziesiąt tysięcy osób, a PiS liczy...
Około pięćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu, prawda?
Tak. A Prawo i Sprawiedliwość jest partią kadrową zgodnie z założeniami Jarosława Kaczyńskiego, zawsze podtrzymywanymi, które mają swoje uzasadnienie oczywiście, no ale to czyni PiS niezdolną do, partią niezdolną do wykonania tak ogromnej operacji społecznej bez udziału właśnie czynnika społecznego, jakkolwiek może niezgrabnie brzmi to określenie. Natomiast jeszcze wrócę tylko króciutko do tego stwierdzenia, że nie mamy dokąd się cofnąć. Dlaczego tak dramatyczny wymiar czy znaczenie mają te wybory prezydenckie? No, myślę, że są trzy powody. Pierwszy to jest osoba prezydenta obecnego, jego związek z wojskowymi służbami informacyjnymi, podkreślony osobiście przez prezydenta Bronisława Komorowskiego kilka dni temu, kiedy powiedział, że rozwiązanie tych służb było hańbą. Użył tego sformułowania w stosunku do swoich kolegów z Platformy Obywatelskiej także, którzy wszyscy oprócz niego, jak wiadomo, głosowali za rozwiązaniem W S I. W sytuacji, kiedy ta służba, której elity wyszkolone zostały przez, czy na kursach G R U w Moskwie, jest popierana przez prezydenta Rzeczpospolitej i jednocześnie mamy do czynienia z bezpośrednim zagrożeniem naszego bezpieczeństwa od wschodu, no to nie są normalne wybory, takie, że możemy wybrać sobie prezydenta, z którym się nie zgadzamy, z którym się różnimy ideowo w takich czy innych sprawach, tylko to jest kwestia no, oceny szans naszego państwa na odparcie tego zagrożenia, które w tej chwili bezpośrednio nad nami wisi. I to jest zupełne novum. Nie było takiej sytuacji w żadnych poprzednich wyborach prezydenckich. Druga sprawa jest tego rodzaju, że jeżeli Platforma Obywatelska z poparciem mediów, P S L u i tak dalej wygra te wybory, to te zjawiska, powiedziałbym, wtórnej feudalizacji naszego życia politycznego, w której liczą się tylko i wyłącznie relacje patron-klient, zjawiska, które no, tak patologicznie zdominowały nasze samorządy. I tutaj no, też trzeba powiedzieć, moja mała pretensja do PiSu, oczywiście wiem, jak herkulesowe to zadanie było, ale ono było do zrobienia w Krakowie, w Poznaniu, w dwóch miastach jestem pewien, że wybory można było wygrać. Nie wygrał PiS wyborów samorządowych, bo źle się do nich przygotowywał w wielkich miastach. No i to powoduje, że te układy patronacko-klienckie tworzone od wielu, wielu lat przez Platformę i P S L i wspomagający jej układ medialny, wzmocnione jeszcze przez układy w samorządach, tworzą tak potężną siłę, że jeżeli teraz ona nie zostanie nadkruszona przez wynik wyborów prezydenckich, to ona stworzy sytuację, powiedziałbym, rewolucyjną, w której my rewolucji nie wygramy. To znaczy będzie to sytuacja, w której słowa, proroctwo Jarosława Marka Rymkiewicza będzie się wydawało jedyną słuszną receptą na to, co zrobić w Polsce. No, użyć siły, a jednocześnie my nie mamy siły.
Ale myśli pan, panie profesorze, myśli pan, panie profesorze, że jesteśmy jeszcze zdolni do rewolucji? Nie mówimy o jej wyniku, nie mówimy o jej wyniku, mówimy o tym, czy jesteśmy w stanie się mobilizować do tego stopnia.
Właśnie powiedziałem, tak. Właśnie powiedziałem, że ta recepta, którą przedstawił Jarosław Marek Rymkiewicz, wydaje mi się trafna, jeśli idzie o ocenę sytuacji, jeśli nie wygramy tych wyborów, bo to jest ostatnia szansa na zmianę przy pomocy demokratycznie, demokratycznych procedur kartki wyborczej. Jeżeli to się nie uda, to ten układ spetryfikuje się do tego stopnia, że rzeczywiście rozpacz, poczucie beznadziejności będzie pchało do, no, do tego rodzaju właśnie akcji, do których moim zdaniem w tej chwili nie jesteśmy gotowi, a które jednocześnie stanowią straszliwe zagrożenie dla Polski, bo oczywiście podział, który przekształca się w wojnę domową, w rodzaj wewnętrznego kryterium ulicznego, no, w sytuacji zagrożenia zewnętrznego od strony rosyjskiej na pewno nie jest dla nas korzystny. Dlatego ja się wzdragam przed receptą Jarosława Marka Rymkiewicza, którego podziwiam, szanuję i którego dobre intencje w tej sprawie są dla mnie oczywiste, ale, ale jednocześnie widzę tutaj wielkie zagrożenie i małe szanse na zwycięstwo w takiej rewolucji. To oni są dużo lepiej przygotowani do rozwiązania siłowego, nie my. My nie mamy siły. Naszą siłą jest kartka wyborcza, jeżeli potrafimy ją jej dopilnować. No a jeśli nie, to co, wyjadą następne setki tysięcy najbardziej aktywnych, najbardziej zdolnych do energicznego oporu i zostanie kurcząca się gromada starszych ludzi w Polsce, którzy nie mają już dokąd wyjechać. Myślę, że to są wybory, te prezydenckie wybory, w których decyduje się, decydują się granice polskiej wspólnoty, tak bym to powiedział, bo być może decydują się one w tym wymiarze zewnętrznym, po prostu dosłownie granice, bo stopień zagrożenia zewnętrznego jest tak poważny w tej chwili, a jednocześnie granice wewnętrzne tej wspólnoty, to znaczy możemy podzielić się tak bardzo, jeżeli te wybory znowu zostaną wygrane przy pomocy metod białorusko-rosyjskich, a już je widzimy, jak są stosowane, choćby wczoraj, jeśli do tego dojdzie poczucie sfałszowania wyborów, zmanipulowania, no to, no to podzielimy się ostatecznie na dwa różne bloki, grupy, nie powiem narody, bo wydaje mi się, że Uczestniczę w pewnej wspólnocie narodowej. Nie sądzę, żeby ci, którzy wybierają fałszerstwa, którzy wybierają szkło kontaktowe, czuli się uczestnikami wspólnoty narodowej także, jakiejś innej wspólnoty narodowej. Ich łączy coś innego. Nienawiść. Nienawiść i strach do tej Polski, w której, przed tą Polską, którą my kontynuujemy.
Z tego, co pan, panie profesorze, mówi, no niestety, ale wyłania się taki, taki oto obraz, że przychodzi nam ufać i wierzyć w mechanizmy demokratyczne, co do których zaufania nie mamy. Prawda? Ponieważ jakby no, mało w tym wszystkim widzimy do przodu, to znaczy co się może wydarzyć w sytuacji, jeżeli dojdzie do fałszerstw. Oczywiście nie chcemy tego, nikt tego nie chce i wydaje nam się, że jesteśmy w stanie wygrać w sposób uczciwy, w sposób transparentny i taki, który wszystkim nam jakby daje dumę z, z powodu tego, że narzędzia demokratyczne zostały uszanowane. Natomiast co w sytuacji, jeżeli do takich rozwiązań demokratycznych mechanizmów nie dojdzie?
Ja nie mam recepty i to już kilka razy powtarzałem, że myślę, że jesteśmy w takiej sytuacji, kiedy trzeba powiedzieć, nasze okręty, którymi przypłynęliśmy do tego momentu, są już spalone. Naprawdę nie mamy dokąd wracać. Musimy to wygrać, a nie zastanawiać się nad wariantami B, scenariuszami alternatywnymi. Bo ja tych scenariuszy nie widzę. Oczywiście są tacy, którzy je widzą, rysują, ale przez to osłabiają wolę zwycięstwa, determinacji, która powinna nam towarzyszyć w tych wyborach, wyborach prezydenckich. Bo jeżeli mówimy, tak jak usłyszałem od pewnego bardzo poczciwego, bardzo przeze mnie szanowanego działacza Prawa i Sprawiedliwości, że to nie szkodzi, jak przegramy te i następne wybory, długi marsz jest tym, co, co jest nam potrzebne. Ja nie widzę perspektywy długiego marszu i mówię to nie tylko, żeby mobilizować, żeby pobudzać determinację, tylko szczerze, naprawdę nie widzę takiej strategii długiego marszu w wykonaniu PiSu.
Ale,
Ktoś inny może.
ale wydaje się, że my w tym długim marszu już jesteśmy od jakiegoś czasu, prawda? Może już by trzeba jednak myśleć w kategoriach tych, którzy powinni szybko przejąć władzę w tym kraju, prawda?
Tak, więc tego też dotyczył mój list, że oczywiście taki długi marsz polska historia wykonuje od tysiąca lat. Ja nie mam wątpliwości, ani nie czuję zagrożenia dla Polski, że ona nie przetrwa tych wyborów, bo Polska przetrwa, oczywiście. Tylko już nie sądzę, żebym ja oglądał wyniki tego no, zwycięstwa, odzyskania, powiedziałbym, godnego miejsca Polski wśród narodów Europy, bo przegrana w tych wyborach na długie, długie lata no, Zahamuje taką perspektywę, jeżeli nie nastąpi bezpośrednia interwencja opatrzności, która oczywiście zawsze nastąpić może. Natomiast uważam, że na pewno skończy się misja PiSu na tych przegranych wyborach. No bo po prostu ta partia zawiedzie nas jako obywateli, jako główna organizatorka opozycji. Natomiast jeśli wygra, to PiS spełni swoje zadanie najważniejsze, którym jest przełamanie tego muru. Tego muru, który rośnie, który krzepnie z każdą, z każdą, powiedziałbym, z każdą chwilą i który jeśli teraz nie zostanie przełamany, to on sam nie runie. Mam wrażenie, że niektórzy działacze PiSu liczyli, że on sam się rozpadnie, że ludzie no po prostu uznają, król jest nagi, krzykną i wybiorą pięknie ubranego przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości. Ale król jest ciągle skutecznie zasłaniany. Sprzedajnych, powiedziałbym, sług tego króla w mediach wystarczy wciąż, żeby, żeby umacniać ten układ, który jest dla nas zabójczy. Gospodarczo, militarnie, w sferze bezpieczeństwa i co najważniejsze w sferze moralności publicznej, w sferze tej, w której rozstrzyga się rozróżnianie dobra i zła, bo widzimy wciąż zło nagradzane, dobro, powiedziałbym, potępiane, rugowane, ośmieszane. Wiadomo, że bardzo często jest tak w historii, ale bez zaczerpnięcia oddechu, bez tego haustu, świeżego powietrza, wspólnota nie wytrzyma, jeżeli systematycznie jest uczona od, od lat, że zło jest tym, co popłaca w wyborze na scenie publicznej.